Nie było nas stać na, na wynajęcie architekta wnętrz. To też było tak śmiesznie, bo to oczywiście to wszystko odbywało się bardzo stopniowo. Na początku żeśmy urządzili... Dobrze, na początku żeśmy sobie tylko zrobili kuchnię pod zabudowę, mebli jeszcze pozostałych nie było. Spaliśmy na takim zwykłym materacu, bo nas jeszcze nie było stać na, na takie meble już takie sypialniane.
Że z tym materacem to było takie kupowanie łóżka na raty. Najpierw kupiliśmy materac od łóżka, a potem zamówiliśmy resztę łóżka pod materac.
I nas nie było stać na, na to, żeby od razu wszystko urządzić od, od A do Z, prawda, w tym mieszkaniu.
Jak się wprowadziliśmy do tego domu, to malowaniem domu zająłem się ja i na początku w, w pokoju biurowym znajdowała się nasza sypialnia i stopniowo cały dom malowałem. I to zajęło nam około dwóch miesięcy wymalowanie domu. Także mieszkaliśmy i trwał remont, trwało wykańczanie domu.